Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym D B D. Dzisiaj dostaliśmy listę delikatnych zmian, które wejdą jutro na live serwery z nowym D L C, no i oczywiście z nowym po prostu rozdziałem. Zmiany mamy delikatne, krótkie, więc to będzie dosyć szybki materiał po prostu, bo zmian tych za dużo nie ma. Jeżeli chodzi o zmiany na zmiana na samym początku, y, ukończone geny będą teraz się wyświetlały na jasno pomarańczowo oraz ocalani, którzy mm, zostaną dotknięci zmysłem psa, będą y, wyświetleni po prostu killerowi na y, jasno-czerwoną poświatę, czyli po prostu gdzieś tam dostaniemy instynkt, no i generalnie gdzieś tam powiadomienie po prostu, że ten pies coś tam wyłapał. Jeżeli chodzi o dalsze zmiany dotyczące y, pieska, czas jego odnowienia, w zasadzie wysłania po prostu polecenia został skrócony do pół sekundy, wcześniej na P T B było to sekund pięć, więc róż-, różnica jest dosyć duża. Również zwiększono, y, przyspieszenie pieska, kiedy po prostu rzucamy mu komendę chase'a, czyli po prostu kiedy ma lecieć w danym, y, kierunku do trzydziestu dwóch metrów na sekundę, wcześniej to było dwadzieścia dziewięć. Zwiększono czas oczekiwania na po prostu przekierowanie komendy, y, na dystans, po, w zasadzie po pokonaniu po prostu dystansu, który miał przebiec do jednej sekundy, tam wcześniej było troszkę, troszkę mniej. I jeżeli chodzi o jedyną zmianę perków, no to Shelter the Barnett dostał zmianę. W zasadzie sam czas, y, narażonego, efektu narażonego został zwiększony odpowiednio od czterdziestu do sześćdziesięciu sekund w zależności od poziomu perku. No wcześniej było to maksymalnie trzydzieści. E, no i devsi tłumaczą to przede wszystkim tym, że po prostu chcieli, żeby ten perk faktycznie działał troszkę dłużej, no bo trzydzieści sekund to jest stosunkowo krótko, żeby ten perk po prostu był lepiej grany. Więc w zasadzie tyle, mówię, króciutkie, króciutkie zmiany. Eee, więc w zasadzie tak, jutro w zasadzie dziwne, bo że w czwartek ma wyjść to D L C, ale przynajmniej tak jak czytałem, no to jutro to D L C ma generalnie wyjść na live serwery, więc pewnie sobie tam ogramy na, na streamku, zobaczymy jak to finalnie gra, pyka i tak dalej. Eee, no i w zasadzie tyle. Dzięki za uwagę, piszcie co sądzicie i czy czekacie jeszcze za to, chociaż osobiście wam powiem, że to jest pierwszy D L C, za którym jakoś wielce nie czekam, ale zobaczymy jak to wyjdzie, więc dzięki za uwagę, do następnego. Hej hej.